Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją teorię, jak Harumi mogła powrócić w szesnastym sezonie Ninjago, czyli Crystalized. Ale zanim zaczniemy, zostawcie tu łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Tydzień temu w piątek na oficjalnym amerykańskim kanale LEGO, czyli tylko osoby z Ameryki miały do niego dostęp, udostępniono dwanaście pierwszych odcinków szesnastego sezonu Ninjago, czyli jeszcze zostało nam osiemnaście do wypuszczenia. Ale to, co dzieje się na końcu dwunastego odcinka, jest po prostu mocne, ponieważ zamaskowana postać ściąga swoją maskę i okazuje się, że jest nią Harumi. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, jak ta Harumi mogła w tym sezonie szesnastym właśnie powrócić. Moja pierwsza teoria to, że została jakoś wskrzeszona, ale od razu wykluczyłbym tutaj wskrzeszenie przez maski Oni, ponieważ w kanonicznej książce Ninjago Garmadon rządzi jest napisane, że maskami Oni można przebudzić tylko kogoś, kto jest Oni, a Harumi, jak sami dobrze wiemy, była zwykłym człowiekiem, a nie Oni, a poza tym została tylko i wyłącznie maska zemsty, ponieważ maska iluzji oraz maska nienawiści zostały zniszczone w dziewiątym sezonie Ninjago, czyli Obława. Teoria jest taka, że to Kryształowy Król, czyli nasz mroczny władca, jakoś przebudził Harumi i po prostu ją jakoś kontroluje, ale tego po prostu dowiemy się w przyszłych odcinkach. Ale przejdźmy teraz do takiej mojej głównej teorii. Mianowicie moja teoria polega na tym, że ta Harumi, która pojawiła się w szesnastym sezonie, to nie jest ta Harumi, którą znamy z sezonów osiem i dziewięć. Jak sami dobrze wiemy, twórcy po dziewiątym sezonie Ninjago potwierdzili, że Harumi naprawdę zginęła. Ale teraz pytanie, jak ona mogła powrócić w sezonie szesnastym, skoro wtedy zginęła? No jak już mówiłem, mogła być jakoś wskrzeszona, ale moja teoria polega na tym, mianowicie mogłaby to być ta Harumi z Wspaniałego Imperium, czyli ta, która pojawiła się w sezonie dwunastym. I teraz zapytacie, w jaki sposób mogłoby się to stać. Mianowicie po prostu kiedy Unagami otworzył portal między Wspaniałym Imperium a światem Ninjago City, wtedy, jak sami dobrze wiemy, uciekli z niego szczury, czerwone kaski i różne postacie z Wspaniałego Imperium, w tym też sam Unagami. A co jeśli po-, przez ten portal uciekła również Harumi z Wspaniałego Imperium? Mogła ona uciec, a po pokonaniu Unagamiego mogła spotkać Kryształowego Króla, a potem mogła zacząć z nim współpracować i mu pomagać. Ale musimy też pamiętać, że ta Harumi ze Wspaniałego Imperium to nie jest ta sama Harumi co z sezonów osiem i dziesięć, więc nie pamięta ona na pewno wszystkich rzeczy z sezonów właśnie osiem i dziewięć, czyli może ona też nie do końca pamiętać wszystkie chwile spędzone z Lloydem. I ja szczerze podejrzewam, że gdyby Harumi ze sezonów ósmego dziewiątego powróciła, to raczej stanęłaby ona po dobrej stronie, bo w tym, w tej scenie, w której ona umierała, po prostu było widać to, że jakby zrozumiała, co złego w swoim życiu popełniła. No po prostu było to widać, więc jak dla mnie ona po prostu nie mogłaby być zła. Więc albo będzie ona w sezonie szesnastym kontrolowana jakoś przez Overlorda, albo po prostu będzie to faktycznie ta Harumi ze wspaniałego Imperium. No to co? Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Lecimy po pięćset subskrypcji. No to co? Ja byłem Fifi, to by było na tyle w tym odcinku. Siemka!